Jakie atrakcje na ten weekend przygotował SCR i co będzie można zobaczyć na deptaku Bogusława?
We współpracy z Najwyższym zapewniamy 30-stopniowy upał, a oprócz tego jeszcze wciąż działającą fontannę, a poważnie rzecz biorąc zapraszamy na genialny koncert w gorących rytmach ska. Szczecińska grupa, nazywają się Vespa, debiutowali w 95 roku, grają do dziś, to niezwykła energia bijąca ze sceny, ubrani w czarne garnitury panowie, ale również i panie. Tego koncertu nie można ominąć, a jutro w ramach jazzowych prezentacji również szczecińska formacja, chyba najdłużej działający zespół w Szczecinie z muzyką Dixieland o nazwie Dixie Lovers. Koncerty zaczynają się o godzinie 19. W przyszłym tygodniu równie rewelacyjnie i nie tylko koncerty. Zapraszamy na wystawę 5 czerwca, wystawę fotografii Krzysztofa Millera, którą organizuje Stowarzyszenie Chorych na Hemofilię. Smutna w przekazie, ale koniecznie trzeba to zobaczyć. I również 5 czerwca zapraszamy w ramach ogólnopolskiego głośnego czytania, zwłaszcza dzieci zapraszamy na deptak od godziny 15. Głośne czytanie bajek. Będą aktorzy Teatru Lalek Pleciuga. Dla dorosłych wieczorem czytać będą utwory Herberta. W międzyczasie między innymi koncert akordeonisty Pawła Nowaka.